A witam was serdecznie, a jeszcze tak tutaj sobie pomyślałem, kurde, to jest lżejsza ziemia niż tam. Trochę jest z góry pod górę. Czy Kubuś tu na dwójce nie poleci? Wszedłem, sprawdziłem sobie głębokość 21 cm, 20, 19, 18. W zależności od równości pola, bo jak tu jest dołek, to może tu będzie głębiej, tu gdzieś jest ten, no to będzie płycej. Ale mniej więcej to widzę, że przednie łapy coś tam bardziej rozsypują tą ziemię niż na tym kawałku. Tak mi się przynajmniej wydaje. No Kubuś zasuwa tak, że ja jestem bardzo zdziwiony. No na siódemce sobie jechał bez problemu. Myślę, na dwójce będzie jechał, 1770 obrotów zadane. Kubuś leci. Kubuś leci. No i co wam właśnie tu chciałem o moim systemie 2 na 1 powiedzieć. Ja sobie już jako cwany lis wjeżdżam mniej więcej wzrokowo, bo już mam to wypatentowane. Ja już go tutaj naprowadzam, można powiedzieć, na te 10-15 cm. I on sobie to robi dużo szybciej. I zobaczcie, ja wjechałem praktycznie prosto. No, wiem, że no słabiej widać, no ale... A, w niedzielę się nie pracuje, no to dzisiaj poniedziałek! No to można rżnąć do rana. O, żona się zmartwiła, że rolnik na nawigacji zasnął, pojechał w inną stronę, <clears throat> na Dzierżoniów. Nie, nie. Spokojnie, żono, nie martw się. Idę jak dzik w kolbę. No i mimo wszystko zasuwa na dwójce. No to już tutaj mamy prędkość około 9, 9,2, 9,3, 8,8. <clears throat> Czyli średnio gdzieś będzie wychodziła bliżej 9. I powiem wam, że przy 9 na godzinę to już naprawdę, kurde, idzie robota. Mam na razie wydajność taką samą jak na tej 11, gdzie był dużo dłuższy odcinek, ale tam bardziej trzymało. Tam dwójką coś tam jechałem, ale mówiłem, że to obciążenie silnika waha się na 80%. Tu mamy rzadko kiedy to 80, przeważnie leci na 40, 50, 60. Tu jest cały czas pod górę, jakby nie patrzył, może nie pod dużą, ale jest.
I ja już mu tu rozłączam maszynę do góry w moim punkcie odniesienia. Skręcam sobie. Tu również szło wapno. Skręcam sobie. I tempomacik, i rysowanko. Wolę to robić ręcznie, dlatego że tak to maluję cały czas te linie <clears throat> na automacie. Znaczy, no jak rozłączysz kierownicę, to nie maluję, no ale jak <clears throat> wyjeżdżam sobie na uwrociu i go nakierowuję, no to on wtedy mi maluje tą linię, a ja jej tam nie chcę. Znaczy, to mi się podoba. Czy ja sobie maluję, czy nie maluję, to szybkie takie moje spostrzeżenie. On już sobie tutaj przeliczył areał względem malowanego, niemalowanego. Dobrze mówię? 3. No bo też tam gdzieś mówię, nieraz załączyłem tą linię. 3,11, a obliczył 3,06. Wydajność 2,37 hektara na godzinę. No to bardzo zbliżona do tamtej, no jeszcze nie robiłem uwroci, no ale też nie jeździłem na dwójce cały czas. Dopiero gdzieś taki hektar robię na dwójce. No to i tak, na takim polu, wydaje mi się, z wytyczaniem linii krzywych, prostych, no to wydajność i tak jest świetna, bym powiedział. I zobaczcie właśnie, jaki system 2 na 1 jest fajny. Tu sobie dam drugi tempomat, bo tam na uwrociu trochę mi noga skacze. I ja już mu patrzę, gdzie jest. Niekiedy wiecie co robi? Próbuję sobie dotrzeć do... Widzi tą linię czerwoną i próbuje nam skręcić w tamtą jakby, nie? W pierwszą zadaną. Rzadko kiedy się to zdarza, ale zależy jak go naprowadzić, nie? Bo jak jeszcze widzi tą linię, załóżmy czerwoną, no to wtedy cię naprowadzi na tą obok. A ja właśnie robię 2 na 1 i uważam, że to jest bardzo dobry sposób. Zobaczcie, czy tam gdzieś machnąłem łapą. Nie, nie. No i tu już widać, że ta łapa teraz idzie trochę chyba płycej, tam coś się rozsypuje.
No mówię, no w zależności od równości pola, no to jeszcze nie są koperty, to nie są karty, mimo że tam, nie wiem, brona aktywna, mimo że starałem się orać jak no mistrz świata, to było zaorane, załóżmy pod górę wtedy po kukurydzy i wydawało się, że to jest tu. No ale też są jakieś płynięcia ziemi, gdzieś tam te. No i właśnie tu chciałem nawiązać na tym kawałku, wspominałem o tym, że tam było orane i kukurydza pojechała, nie wiem czy mówiłem. A to było robione gruberem i później było padnięte, były kopce posadzone, jak to po moim gruberze. I było, załóżmy, te zjawisko było dużo mniejsze. No i tak pierwsze takie przemyślenia, kurde. No ale mówię, po kukurydzy nie było gdzieś tam możliwości. Może i były możliwości, ale tam jakoś spełzło to na niczym, obym tak bardziej powiedział. I tak trochę bałem się tego bezorkowego siania po kukurydzy. No i po części moje obawy były słuszne. Bo jak wiecie, miałem tą fuzariozę w tym roku. No ale już po prostu wiem, że trzeba dużo bardziej skupić się na ochronie kłosa, aniżeli na przykład po rzepaku, tak? Po rzepaku tam poleci metkonazol 40 gram, no i to jest wystarczające, załóżmy, tak? A jak jeszcze dalibyśmy tego tebukonazolu ze setkę, to już w ogóle, o! Bo tam pół litra na kłosa, no ale mówię, dwie substancje, setkę do 0,4 to powinno trzymać. Dobrze, w zależności też od ilości opadów, które potem będą występowały. No i tutaj Kubuś zasuwa, aż normalnie nie chce mi się przekładać. O, przepraszam, trochę mi się ziewa, bo tak jak człowiek nie musi tak trzymać tej kierownicy, co chwilę kierować, patrzeć w monitor. Trochę mną rzuca tutaj i tak mnie trochę usypia w jakiś sposób, ale to wam właśnie chciałem powiedzieć, mój system 2 na 1 naprawdę w moim odczuciu no, spisuje się rewelacyjnie. Tutaj też się skurczysyn przyjął. Część usła, część się przyjęła i tak widzę, że Puerto Rico podskakuje. Ja to już przed końcem rozłączam się, on tak mi jedzie na zero.
Hop. No też muszę tak sobie obrać to dokładnie. O, trochę mu za późno włączyłem, ale poradził sobie. Poradził sobie. No i ja już sobie mogę patrzeć do tyłu i wy też przy okazji zobaczycie. No jak jest taka większa kubka, to podskakuje, nie? No to po prostu wał go podbije, no bo to jak jest na sztywno, tak, na siłowniku i nie ma możliwości. I tak się zastanawiałem, jakby tam kurde wcisnąć, ale nie bardzo jest jak. No ale może coś tam by się udało, żeby jeszcze przed tymi... O, przepraszam. Żeby jeszcze przed tymi, muszę patrzeć w tą stronę i w tą. No, przed tymi talerzami jakby tam takie dał pazury. I trochę właśnie by tą ziemię, jakieś jeszcze te resztki, ewentualnie jakąś kupę, to by to gdzieś pociągnęło w jakiś dołek i by to rozsypało. No właśnie zastanawiam się nad taką modernizacją, ale co już wymyślisz modernizację, to zasuwasz w polu. Ciśnienie chyba tam 85 bar, tu kamieni żadnych nie ma. Praktycznie widać, że te łapy mało co pracują. O, i zbliżamy się do góry. No i ładujemy. Ładujemy się do tego. No i teraz jestem trochę zmartwiony, bo moja prosta przy kukurydzy nie wyszła. Znaczy ona jest w miarę prosta, tylko że nie pasuje idealnie pod ostatni siewnik. No i tak się zastanawiam, że jak wykoszę kukurydzę. Musiałbym to zobaczyć za dnia też. Czy jak ja wykoszę kukurydzę, się dosiewasz ten siewnik przenosić, zobacz jaki tutaj też areał wyjdzie. <clears throat> Bo teraz jest jakby to wszystko bardziej dokładne, tak, niż wcześniej sobie robiłem. Z ręką na sercu nie potrafię tu jeszcze dać sobie, bo w Aragu to już mam opanowane do perfekcji. Na przykład z zaznaczeniem mu tego obwodu, tak? Jak sobie jechałem tą linią, tą, tą, tą. Załóżmy, znaczyłem dół, znaczyłem tamtą stronę prostą. No i jakby strzelił mu obwód, no to wtedy masz mniej więcej, można powiedzieć, że idealnie ten areał zmierzony.
Tego jeszcze nie wiem, ale myślę, że tam się gdzieś zagłębię w tą instrukcję. Coś poczytam. Pewno nie jest to nic trudnego do ogarnięcia. No i spokojnie myślę, że mi się to uda zrobić. No i powiem wam tak. Dobra, na razie tutaj jestem jeszcze goły i wesoły, jeśli chodzi o obsługę, linie tam proste, to tamto. No to potrafię sobie wyznaczyć krzywe, krzywe równoległe, krzywe identyczne, jakie tam chcesz. Czy jakieś tam nowe rekordy na danym polu. Już tam coś potrafię sobie ogarnąć. No i z tego właśnie jestem zadowolony, że coś już potrafię ogarnąć. No bo mówię, no jak ktoś popracował z nawigacją, to też mu jest dużo łatwiej cokolwiek znaleźć. No i teraz tutaj, o, widzicie na monitorze? I on dopiero mi podświetli tą na czerwono. I on sobie w tą wjechał. No i zaraz tu się złapie. Nie wiem, czy tam on pokazuje te 80 cm, czy on jeszcze już jest prosta, a jakby ta centymetry nie nadążają za tą linią. Może tak być. No jak widzicie, rzadko kiedy ucieka z tego zera, no -1. Tyle to naprawdę jest nieważne dla mnie. Nieważne. No powiem wam, że fajna to jest zabawka. I nie wiem, czy to słyszycie na filmie, ale ta kierownica jak chodzi, to ona w ogóle jej nie słychać. To nie jest tak, jak na przykład miałem okazję współpracować na John Deere'owskiej przez chwilę, ale tam jest takie bzip, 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 takie psz, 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 psz. Bo ona tam, nie wiem, ma tam inaczej ten silnik zmontowany, tu jest jakby w tym cybuchu okrągłym. Tam jest cały ten silnik i on jest bezszczotkowy i on jest bezszelestny. No powiem wam, że to też na pewno jest na plus. Na razie powiem o plusach takiej nawigacji, a minusy to już z biegiem, tak jak mówię, właśnie pierwszy minus to takie rysowanie w automacie, że ty jak sobie jedziesz i wyznaczasz, to ona nie przerywa tego malowania, bo ja bym chciał, żeby ona, wyznaczyłem sobie punkt, tak? Nie wiem, może to jakoś jak z obwodu zrobisz, to jest inaczej. Ale wytyczyłem sobie ten punkt i ja bym chciał, żeby ona dojechała mi do tej mojej linii i ten automat mi tą linię rozłączył. To taka moja pierwsza <clears throat> sugestia, jeśli chodzi o tą nawigację, dlatego właśnie jeżdżę sobie z rysowaniem ręcznym.
No bo tam kliknąć ten monitor, już tam nawet kierownicę rozłączam. Tu sobie załączam z przycisku, jak mi tam bardziej pasuje. No o dziwo, tu trochę wilgoci się wyciąga. No ale tu też było wcześniej pole zrobione, delikatnie. No ale mówię, tam też takie już ziemia złamana, plus jeszcze to wilgotne, tam się gdzieś to miesza powierzchniowo, tak? Bo to się nie miesza wgłębnie, także tutaj ta ziemia z góry też jest, można powiedzieć, wilgotna, wyrzucona, przynajmniej tak wynika z moich obserwacji dzisiejszych. A trochę bardziej mogę się skupić na obserwacjach, dlatego że nie kieruję. Czy ja tam się też przejmuję, czy tam coś mi leży, nie leży. Już machnął ręką na wszystko. Przelecieć, zasiać, opryskać, zapomnieć. Mam nadzieję, że mszyce już nie nalecą, bo jakieś temperatury już nie będą pod 30 stopni w październiku. Już się te temperatury na razie obniżyły, no gdzieś tam może w przyszłym tygodniu się pokazują, no już 16-18 stopni. Takie bardziej październikowe, aniżeli 30. No co już te swoje pchełki, nie pchełki, tak na carze u mnie na plantacji porobiły, no to już jest ich. I jak właśnie widzicie, ten mój punkt odniesienia jest dla mnie bardzo ważny, bo ja sobie... No i teraz go już prawie nakierowałem, już niewiele. I tak zauważyłem, że jak ty go równie nakierujesz, no to po prostu szybciej jedziesz. Szybciej jedziesz. Taka jest moja tutaj... Wiadomo, on też coś robi za nas, tak? Tylko musimy jechać wolniej, żeby on sobie zdążył tam tę linię, czy nawet byśmy dali automatyczne zawracanie. Tylko on mi nawróci w lewo.